które prowadzi przez ciemność niepokoju ku prawdzie i pokojowi. Modlitwa o siłę w czasie procesu. Święty Judo Tadeuszu, proszę Cię o siłę i spokój serca w czasie tej trudnej próby. Pomóż mi zachować wiarę, gdy wszystko wydaje się być przeciwko mnie. Niech moje serce nie ulega gniewowi. Niech nie szuka zemsty, lecz prawdy i sprawiedliwości. Wiem, że Bóg widzi głębie serc i zna prawdę, nawet wtedy, gdy inni jej nie widzą. Dlatego powierzam Ci moją sprawę, moje słowa i moje czyny. Niech Duch Święty prowadzi mnie w każdym momencie, aby wszystko, co robię, było zgodne z wolą Bożą. Modlitwa o sprawiedliwość i mądrość dla sędziów i prawników. Święty Judo Tadeuszu, proszę Cię, abyś oświecił tych, którzy są odpowiedzialni za wymierzanie sprawiedliwości. Niech sędziowie, prokuratorzy i prawnicy działają z mądrością, uczciwością i sumieniem wolnym od uprzedzeń. Niech w ich decyzjach nie rządzi pycha ani lęk, lecz pragnienie prawdy i dobra. Niech każde ich słowo i wyrok będą odbiciem Bożej sprawiedliwości, a nie ludzkiego błędu. Matko Boża i Święty Judo, otocz ich modlitwą, aby ich serca były otwarte na światło Ducha Świętego.